W Lidlu były takie okulary, nazwijmy to jubilerskie, za 40 zł. Czekałem, aż się przecenią, ale się nie chciały przecenić. No i ten. Kupiłem sobie je głównie dlatego, bo jak segreguję klocki, to już nie widzę, czy jest Lego, czy nie jest Lego. Tak samo jak Tazosy przeglądam, to już jest mi trudniej zobaczyć jakość. W sklepie sobie przetestowałem największą soczewkę, to nawet mocno przybliża. Jest kilka trochę tych soczewek. Jest trochę tych soczewek, w zasadzie tylko największa mnie interesuje, dość dobrze przybliża. No i raczej będzie zobaczyć łatwo, jest kilka rozmiarów. Taki, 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 taki. Była to już ostatnia sztuka w ostatnim sklepie. Trzy sklepy przepatrzyłem i tylko w jednym sklepie była ostatnia sztuka. Nie chcieli przecenić niestety. Nie wiem, czy nie wszystkie są. Czyli mamy w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć okularów. Wkładamy je w to miejsce. Mamy możliwość regulacji tutaj. Mamy tak samo możliwość regulacji w tym miejscu. Zakres regulacji dość spory. Tak samo światełkiem możemy regulować. Możemy zmienić sobie <clears throat> rączkę naciskając tutaj, w sensie okulary na pasek, naciskając tutaj się wysuwa. Teraz wychodzi, bo potrzeba dwie ręce. O, przed nagraniem poszło bez problemu, a teraz grymasi. Ech, dobra. No i wychodzi. I mamy taką samą jak pasek. I wchodzi. Trochę się już bawiłem. Światełko świeci dość słabo, ale wystarczająco. <clears throat> Największą wadą jest ten motylek na nos. Trochę jest bolesny. Tu mamy komorę na baterię. W zestawie dają 3 baterie. Tronika. Za ten sznurek się ciągnie, jak chcemy wyciągnąć baterię. Więc to jest dość spoko ułatwienie.
Do ciągłej pracy moim zdaniem one się nie nadają. Lądują na samym tym, praktycznie przy samym czole na nosku. No i ten, nie wiem, jakby to zademonstrować działanie powiększeń. Może to największe powiększenie. Spróbujemy. Nie mam pojęcia, jakby to na kamerze pokazać. Tak mamy zwyczajnie. A tak mamy powiększone. Założę sobie to największe i weźmiemy sobie tego pieska. Musimy odpowiednio przysuwać do oczów. Nie musicie mi uwierzyć na słowo, że widać. No i oczami bym tego w życiu nie zobaczył. Z pomocą kamery może. Się zastanawiam nad tym pieskiem tysiące razy. I teraz widzę tutaj, tam w środku. Kamera nawet tego nie chce uchwycić. Tam w środku, gdzie jest brzuszek pieska, tam, tu, o, tu pisze Lego. Jak wezmę sobie do tego okularu, dopiero teraz jestem w stanie to zobaczyć, ale tak, to normalnie to bym nie był. Przykładam sobie, niestety wada jest taka, że myślałem, że będzie widać przy stole na powiększeniu. No muszę sobie przyłożyć praktycznie do samego okulara, żeby fokus się złapał oczu. Przetestuję jeszcze z innymi okularami i będę widział, zaraz wam powiem. Na razie tak, najmniejszy okular praktycznie nic nie zmienia. Drugi okular, czy tam soczewka, na takiej wysokości. Trochę już tam widać więcej detali. Tutaj pod koło dzioba jest taka kreska, której bym nie zauważył normalnie patrząc. Ale jeżeli się chcemy przyjrzeć szczegółom i przesuniemy to bliżej oczu, to już nic nie widzimy. Zobaczymy, jak będzie z trzecią. Trzecia soczewka to jest masakra. Tutaj przy stole nic nie widzę. Aczkolwiek jak się wzrok przyzwyczai, to widzę, ale niewiele to zmienia. Jak przybliżę bliżej twarzy, to widać dobrze. No to musi być prawie przed samym lustrem. Nie jestem zadowolony.
Czwarta soczewka jest taka, że tutaj w ogóle nic nie widać na tej wysokości, na której mi najbardziej zależy. Nawet się ekran rozdwaja, że widzę dwa żetony. Podnoszę trochę wyżej, tak na średnio. I widać wszystkie detale, ale się kręci głowa w głowie. I jak pod same okular weźmiemy, to już praktycznie nic nie widać, jest rozmazane. Czyli widać tylko po środku. No i weźmiemy sobie największą soczewkę. Raz, dwa, trzy, cztery, piątą. I przy stole w ogóle nic nie widzę. Jest tak rozmazane jak przez mgłę, a nawet gorzej. I dopiero przy samych soczewkach widzę bardzo dobrze wszystkie detale. Po środku też nic nie widzę, przy stole nic nie widzę. Więc jak na razie powiedzmy, że tylko trzecia soczewka spełnia to, czego oczekiwałem, chociaż nie do końca. Moje oczekiwania by były takie, że na tej wysokości chciałbym trzymać, przeglądając, i muszę niestety trochę bardziej podnieść i wtedy wszystko dobrze widać. Jeszcze raz wrócę do drugiej. No druga w zasadzie ma tego, co bym chciał, ale znowu jak przesuniemy do soczewek, do oczu, to się rozmazuje. I tak tylko po środku najlepiej widać, a tu nie jest aż takie super przybliżenie. Jeżeli chodzi o pieska, przy tej drugiej nie jestem w stanie zobaczyć. Gdybym nie wiedział, że tam jest, to bym nie zobaczył. Musiałbym lepiej szukać. Wróćmy jeszcze raz do jedynki. No jedynka nic nie zmienia. Tak samo. Biorę do ręki i wygląda. No w sumie tylko troszeczkę przybliża. Uczucie zawrotów głowy jest najmniejsze przy tej jedynce. No, troszeczkę przybliża, jest taki troszkę większy. Jak się przybliży do okulara, to już nic nie daje.
Czyli na potrzeby tazosów jedynka albo trójka, a na potrzeby klocków Lego ten największy. Inaczej nie jestem w stanie zobaczyć w tym piesku. Czy warto? Spodziewałem się czegoś zupełnie innego. Szkoda, że nie w przecenie. Myślę, że nie dałoby się w tym pracować dłużej niż 15 minut, bo się kręci w głowie. Przynajmniej ja jestem nieprzyzwyczajony. I ten nosek strasznie się wżera w skórę. Ogólnie nie polecam. Lepszy by był jakiś mikroskop z ekranem, o którym też myślałem. Jeżeli chodzi o obie rzeczy. Na jakiś AliExpress albo coś takiego. Mam mikroskop. Taki też z Temu zabawkowy. I dobrze przybliża. Ale trudno jest cokolwiek zobaczyć w nim. Jakbym kupił za 20 zł, byłbym zadowolony. Za 40 nie jestem. Znalazłem jakiś czas temu takie skorpiony w sztucznym bursztynie i możemy zrobić test tych okularów. Wziąłem na najwyższy. Biorę sobie do ręki. Jest trochę przybliżenie, ale szału nie ma. Spróbuję to na kamerze pokazać, może się jakoś uda. No jak widać. Mniej więcej tak to jest właśnie na żywo. Takie przybliżenie jest. Można sobie zobaczyć jakieś tam detale, nie detale, ale dupy nie urywa. Trochę jestem rozczarowany. Na tym moim mikroskopie z Temu też nic nie widać tych skorpionach, bo za duże przybliżenie.